Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kolejne nowe buty z marki Premium na moim kanale, które będę użytkował przy moich pracach. Będzie to niedawno omawiana marka Schuetze Schuhe, czyli austriacka marka. Dzięki Wojtkowi z W-BAU Polska mam kolejne buciki, które zamówiłem i teraz będziemy testować. Są to buty z serii S3, buty lekkie, naprawdę mega buciki. Może wyciągniemy je z pudełeczka, bo pudełko jest zbędne. Zobaczcie. Zobaczcie, tak się prezentują buty. Oczywiście buty wysokie, jak dobrze wiecie, pracuję po większości na wysokościach, więc to jest bardzo ważne, by moja kostka była jak najlepiej podtrzymywana, bo nie oszukujmy się, chodzimy po różnych nierównych podłożach, łatwo kostkę wykręcić. Tutaj może ten but będzie lepiej się profilował. Troszeczkę parametrów technicznych. Jest to model 2483. Tak jak mówiłem, są to buty lekkie S3. Mamy tutaj dodatkowe testy na CI SRC. Jeżeli chodzi o jakieś parametry techniczne, mamy tutaj skórę wierzchnią, mikrofibrę. Podszewkę mamy naturalną skórę perforowaną, ortopedyczną. Wkładka odporna na przebicia bez metalu, no spoko rozwiązanie. Mamy tutaj poduszkę antybakteryjną. Oczywiście możemy prać. Tak wygląda wymienna wkładka, którą też możemy sobie podczas zniszczenia dokupić pod własne zastosowania. Schuetze Schuhe ma bardzo wiele rozwiązań ortopedycznych, jeżeli chodzi o wkładki, więc też spoko. Co tu mamy jeszcze? Podeszwę mamy dwie warstwy. Mamy wersję Soft Step Pro.
Odporna na oleje i paliwo. Oczywiście na ciepłotę do 120 stopni. No i mamy tutaj wersję antypoślizgową. Buty naprawdę mega wykonanie, oczywiście sznurowane do pewnego stopnia. Ostatni mamy haczyk metalowy, gdzie po prostu zaczepiamy i zawiązujemy, zaciskamy buty. Buty naprawdę dobrze wykonane. Mamy oczywiście podnosek nie metalowy, tylko plastikowy, co nam daje naprawdę mega, mega lekkość. Buty są tak lekkie, że ja sam jestem w szoku, że takie buty można stworzyć. Po założeniu tych butów naprawdę nie czuję się na nodze. Mega, naprawdę mega. Pod koniec filmiku zrobię kilka przejść, byście zobaczyli, jak to wygląda na moich nogach, jak to prezentuje się. Naprawdę sztosik. Fajna kolorystyka. Tak jak mówiłem, tutaj mamy ochronną skóreczkę fajną, w środku też. Tu też wszystko fajnie, mięciutkie, naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Mega design, mega krój, naprawdę mnie się bardzo podobają. Aż szkoda ich brać do pracy, ale to nie o to chodzi. Trzeba, jak się kupiło, to trzeba testować i sprawdzać, które marki, jakie buty nam są w stanie po prostu zaprezentować jakościowo, więc nie będzie przeproś, będziemy testować. Jeżeli chodzi o parametry podstawowe, to chyba tyle będzie. Nic więcej Wam na razie nie powiem, ponieważ ich jeszcze nie testowałem. Jak ich potestuję, zobaczymy, jak się sprawują. Jak widzicie, zbliża się już koniec sezonu, już niedługo, więc mamy taki okres różny, raz deszcz, raz słońce, więc naprawdę będzie mega dobry okres na sprawdzenie właśnie wytrzymałości takiego rodzaju buta. Wiadomo, w lecie to w lecie, ale jak przychodzi trochę chlapy, troszeczkę błota, troszeczkę wilgotnego powietrza, to naprawdę wszystko wychodzi w praniu. Nie wspomniałem jeszcze, oczywiście wkładki można prać i chyba było chyba tyle na ten temat. Jeżeli macie jakieś komentarze, komentujcie. Jeżeli chcecie namiary na sprzedawcę, to oczywiście Wojciech Pytel. Wszystkie namiary będą w opisie. Dzwońcie do niego. Jak on ostatnio wspominał, 2-4 na dobę. Śmiało można dzwonić i u niego wszystkie zamówienia składać na tego rodzaju buty, czy to dekarskie, czy to do asfaltu i tak dalej, i tak dalej, bo gama jest naprawdę bardzo duża, jeżeli chodzi o tą markę. Dobra, nie przedłużamy.
Idę porobić kilka przejść. Dajcie znać w komentarzach co i jak. Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze i o subskrypcji, jeżeli jesteście pierwsi na kanale. Do zobaczenia, pozdrawiam. Cześć!